Jako Port Łódź chcieliśmy przygotować tą przestrzeń przyjaźnie i komfortowo, tak żeby odwiedzający to miejsce poczuli, że przychodzą do sklepu. Do sklepu, w którym jest przymierzalnia, wieszaki, jest nawet kącik dziecięcy. We współpracy ze specjalistami IKEA stworzyliśmy miejsce przytulne i przyjazne.
Dzisiaj otworzyliśmy butik pełen dobra. Jak widać za mną, zainteresowanie jest bardzo duże i to miejsce jest bardzo potrzebne. Przez najbliższe miesiące każdy, kto potrzebuje pomocy, może przyjść i zgłosić się do naszego sklepu, aby skorzystać z ubrań, odzieży, obuwia, które posiadamy. W najbliższym czasie będziemy rozszerzać pomoc nie tylko dla osób uciekających z Ukrainy, ale również dla wszystkich, którzy potrzebują tej pomocy. Wszystkich, którzy chcą skorzystać z naszego butiku, wszystkich, którzy chcą również nam pomóc. Zapraszamy do nas, tutaj do portu lub do Centrum Służby Rodzinie na Broniewskiego 1A.